Co tam tak śpiewa Targusia? Ja już złapałam taki kontakt z Targusią, jak i z Zosią swoją, jak ja do niej śpiewam takim śpiewnym głosem, to ona mi też odśpiewuje, tak, Targulka? A Targulka zarobiła pierwsze grosiki jej filmy. Tak, Targusia. Zarobiłaś pierwsze grosiki. Tak słuchasz, co to jest? No, zarobiłaś na jakieś tam ziareczka. <laughs> Short zarobił 9 groszy. A nie wiem, jak inne filmy, może też z Targusią coś zarobiły. No to jest dopiero początek. Chyba usłyszała, że coś zarobiła i idzie pojeść.